Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmiku z mojej nowej serii z Władcy Pierścieni Bitwa o Śródziemie, Król Nazguli. Będę tutaj prowadził Wojnę o Pierścień. Zagram ludźmi, z własnym bohaterem czasem. No i to byłoby na tyle z takich tutaj bardziej organizacyjnych rzeczy. Zacznijmy może do rozgrywki. No, przejdźmy do rozgrywki. Nie jestem mistrzem w tą grę, to trzeba przyznać, ale spróbuję. Tak. Chwila. Średnio jest dobrze. Za chwilę. Dobra. Tu jest zwykła bitwa o Śródziemie, jest taka różnica, że mamy 4 bohaterów na początku, a nie 3. Bodajże doszedł ten Theoden, nie, Eomer chyba, okej. Tak. To cóżmy tak. Wezmę kawalerię do Eomera, żeby było tak klimatycznie. Znaczy to jest kawaleria z Gondoru, ale co tam? Jezu, jak to się robiło? <laughs> Fejle. Dobra, dobrze. Dawno nie grałem. Łuczników do Aragorna. Żołnierze do Boromira. I tak mam 3 pograniczne rejony. Boromira wyślę tutaj. Theoden zostanie, póki nie wiem, ale tutaj na razie tak. Theoden tutaj... Poczekajcie. On pójdzie razem z tym tutaj. To postanowię znowu wybudować szary czy farmę? Na początku szary się przydadzą, sądzę. No to zakończ fazę teraz. Wszystko pięknie, ładnie, faza bitewna, nic nie trzeba strzegać. Dobrze jest. Mam następną turę. Tak. Tutaj wyszkolę o wiele więcej niż w Krasnoludach, w którym ostatnio to grałem, ale nie wiem. Na razie tu rozstawmy. Tym pójdę bardziej na front. Tym swoim Eomer tu. Boromir tutaj. Tutaj będzie. Pójdzie kawaleria z Rohanu jest. O Jezu, jaki to tutaj. Kawaleria Rohirrimczyków jest bardzo dobra, więc chyba na nią postawię. Tu też jest taka zmiana, że wszystkie jednostki budują się na turę. Jeszcze taka jedna nowość w Król Nazguli jest taka, że jeśli są dwa sąsiednie pola, bohater może się poruszać przez nie jakby dwa pola jako jedno. Może dla tych osób, które bardziej wiedzą, to chodzi o to, że akurat w mojej rozgrywce chodzi o to, że zaatakować na stolicę, Tutaj wroga są moi, tam są wrogowie. Tutaj. No zresztą zobaczycie, jak to wyjdzie. Tak. Pewnie dużo osób na tą grę, ale okej. I powie i zacznie pouczyć, jak się gra, ale dobrze. No, dajcie mi jakieś porady. Może robię jakieś kardynalne błędy. Zobaczymy, czy macie jakieś sugestie. Tutaj zbuduję na razie też koszary. Tym bardziej z tyłu będzie farma. O, koszary. Jakaś faza. O, nie pomyślałem trochę tutaj. Dobra. Tylko odwracanie. Jak mówiłem, nie jestem mistrzem, niestety. I mógłbym się naprawdę długo męczyć, to nie byłoby miłe. Naprawdę nie byłoby to miłe, jakbym się tak długo męczył. Więc odwrót dam. W sensie nie byłoby to ciekawe dla was, żeby to oglądać. Udało mi się zająć wszystkie terytoria w regionie Rhun. Za zjednoczenie tego regionu otrzymujesz darmowy budowniczy w czasie bitwy. To się może przydać. Drogim sojusznikami przejęliśmy cały Rhun. O, to nie lubię tego nie dać. Tak? Dobrze. Kolejna tura, tu się cofnąłem. Tak. Oni pójdą do tego. Tutaj zbuduję kuźnię. Tutaj farmę. To tak. To zbuduję łuczników z Itian. Już on nie ma piechoty. A, to pionierów czy dobra, tylko piechotę wyjdzie taniej. Bo trochę głośniej będę mówić, bo nie wiem, czy dobrze mnie słychać. Dobra, dalej poeksploruję tam. Czy tego nie zapomniałem czegoś zbudować? Chyba zapomniałem tu zbudować czegoś ostatnio. Czy nie, nie mam to, przepraszam. Moje są takie nie do końca jestem ogarnięty, jak widać. Farma. Tutaj też tu będę koszary. Jeśli nie podoba mi się ta seria, nie oglądacie tego przyjemnie, to też mi napiszcie. To wszystko spróbuję uwzględnić jakoś, żeby wam się jak najbardziej podobało. Jeśli to nie będzie zwolenników, nikomu się nie będzie podobać, to nie będę kontynuować tej serii.
Ty są łapkami. Zostałem 150 golda. Tak, teraz Omer idzie tu, Boromirem pójdę tu. Choć ci mogą mnie zaatakować, ale może wtedy sobie poradzę. I Theodenem. Smutnie czego tu. Właśnie wam chcę pokazać, że tak można się ruszać. A propos tego, co mówiłem. Że można przez 2 jako 1. Okej, dawać was. Właśnie mówiłem, Saruman mnie atakuje. Tutaj podbijam. No bitwa będzie. Ty, to ja mógł wejść. Mam nadzieję, że mi się uda, no, nic nie mogę obiecać. Wolę Aragorna pierwszym. Co sobie proszę mieć. No to rzeczywisty. Spróbujemy. Oczywiście niekoniecznie będę presować. Dla wszystkich, jeśli będą jakieś lagi, cokolwiek będzie w... No właśnie teraz chodzi mi właśnie ilość FPS-ów. Będzie dość ten, no niestety jakoś... Nie wiem dlaczego mam bardzo mało FPS-ów. Wy to widzicie chyba. Nie wiem. Tak długo się bardzo ładuje. Normalnie się nie ładuje tak długo, ale ze względu, że nagrywam. Wow, zeszło do 9 FPS-ów. 6 właściwie. Okej. Nie wiem, czy budować twierdzę. Zrobię teraz wariant bez budowy twierdzy na początku. Oj, łucznicy. To kolejna farma. A tym spróbuję zaszarżować trochę. A, oczywiście. Nie wiem, jak to rozdać, nie mam tu jakiegoś takiego konkretnego. Może podajcie mi jakiś swój sposób. Ja na razie wezmę heala, który jest dość przydatny. Destrzał, no i tu. Za 5 minut przyjdzie pomoc dla mnie. Tutaj mogę... Nie mogę budować, no taka, ulepszę sobie. Skończyli. Zbudują to. Nie wiem, gdzie się ukrywa, przemysł. Nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem na tej mapie. Spróbuję to notać. Mają trochę większe siły, ale... Może nie rozstawił się zbytnio mądrze. Często się zdarzało komputera i łatwo naprawdę nawet słabszymi wojskami ich pokonać. Mam nadzieję, że według was gram dobrze, no. Sam jakoś nie chcę się tu oceniać. Sami stwierdźcie. Może podsuniecie mi jakieś swoje taktyki.
Tak myślałem, będzie atak. Na szczęście, ola. Tylko żeby jazda nie szarżowała na moich łuczników. A co ja robię? Łucznicy będą lepsi. Wiem, ja już zabiłem tych. Przejmijcie to. Trochę farm się przyda. Bo przejęliśmy. Farmę zostawimy im. Czy tam to nie jest farma, to jest piec chyba. I jednak zaatakujemy. Oj, niewygodnie, niewygodnie, niewygodnie. Cofnijcie się. Cofnijcie się! Uderzajcie z łuku. Ty tankuj, tankuj, tankuj. Nie wygląda zbyt dobrze. A, Saruman tutaj bije. Dobra, uciekamy. Nie wyszło niestety. Niestety nie wyszło. O, ale fail. A nie, przepraszam. To mój fail. Myślałem, że to są wrogowie. Ja. Dobrze, łuczników w szkole jeszcze, wojowników. Ulepszę. I wyślę. Paris Aragorn. Trochę może nie, może trochę nie ogarniam. O Jezu. Kuźnia. To jeszcze buduję studnię. Wow, Saruman. Trochę nie ogarniam, co tu się dzieje. Zabijcie ich. Ej, ci zabija was Saruman. Zabijmy Sarumana. Nie będzie mógł się nafidować tutaj zbytnio. Uuu, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Nie opłaca mi się.
No, widzicie, że nie ogarniam do końca, co tu się dzieje. Wysłałem trochę oddziałów, więc przez przypadek. Ale kusznicy, dobra, z nimi będzie łatwo. Jeździe. A jak tutaj zabiliśmy kogoś? Uuu, ale nasze oddziały mocno tutaj. A, i przyszły posiłki, świetnie. Przyszły posiłki. No bardzo nie ogarniam. Powinny przyjść posiłki. Okej. Morda, ale gdzie są posiłki? Dawno nie grałem z posiłkami. Co to jeszcze dawno nie to? Aha. Fail. To ten jest na szczęście. Muszę teraz ich trochę... Przepraszam za taką ciszę. Nie wiem, jak długo milczałem. Trochę się zamyśliłem. Ja. Przepraszam jeszcze raz, bo tak trochę zamyśliłem się tutaj to zrobić. Będę musiał prowadzić jakiś taki bardziej zmysłowy atak. Teraz mam trochę kasy i ulepszę. No nie. Ty, i dwa padki to też. No tak, tak. Jezu, nie. To. To. Dobra. Ulepszę wszystkich flagownika, bo mam taki bardziej milczący, kiedy gram, więc dlatego tak trochę zamilczałem. Trochę przepraszam za milczenie jeszcze raz tutaj. Postaram się teraz ulepszyć. Wszystko ulepszyć, żeby było. Żeby oddziały były wystarczająco silne, żeby ich pokonać. A tutaj mam kawalerię, ta, która przyjęła. Pies, zniszczmy go. Wezmę. Okej, mam teraz tutaj.
Teraz ulepszam, próbuję ulepszać, bo nie wszystkim starczy pieniędzy, żeby ulepszyć wszystkich o to, co chcę. Wow, twój przeciwnik porzuca ten region na twoją rzecz. Czyżby to znaczyło, że wygrałem? Do końca. Tak. No teraz się zdziwiłem, że porzuca region, nie ma zwycięstwa. No, wygrałem. To chyba będzie koniec odcinka. Niezbyt długi. Piszcie. Komentujcie, subskrybujcie. Piszcie, komentujcie. Piszcie, lajkujcie, subskrybujcie. To teraz możecie zobaczyć sobie normalnie statystyki, jeśli chcecie. Pojemność taktyczny 0,76. Taktyczny jest 1 na 86 i strategiczny 0,76. Nie, w ogóle nie wiedziałem, że takie statystyki są. To jest ciekawe. Nigdy nie patrzyłem na te statystyki, bo są dokładne. Oto został więc okej. Oto. Dodania. Okej. Mam już 1200 niestety. W ogóle zapomniałem, że to też jest taka zmiana, że farmy są darmowe. Też ciekawe. No to żegnam was.